To opowiadanie będzie o paleniu cygar. W miejscu i w godzinach pracy.
Zbyt często się uśmiechasz.
Powiedział autorytatywnie mój warszawski przyjaciel, zagłębiając się w fotelu.
Szef powinien być zawsze trochę niezadowolony i pokazywać marsową twarz, on przecież rozwiązuje ważne problemy.
Zdziwiło mnie to stwierdzenie i trochę rozbawiło, pomyślałem bowiem, że nawet bardzo ważne problemy rozwiązywać można w sposób sympatyczny. A jednak mój przyjaciel chyba nie żartował, choć tego sprawdzić do końca nie udało mi się, ponieważ zasłonił twarz gęstą chmurą dymu. To coś nowego, od kiedy zacząłeś palić cygaro? Spytałem za szczerym zdziwieniem. Odpowiedział nie od razu, puszczając znowu kilka kłębów.
Od dwóch tygodni i bardzo cierpię. Nie masz pojęcia, jak trudno jest się przyzwyczaić.
Ale po co? To zdanie wyrwało mi się mimochodem.
Cygaro pozwala mi być bardziej tajemniczym i dodaje powagi, co na moim nowym stanowisku jest rzeczą absolutnie podstawową.
Dopiero teraz przypomniałem sobie, że mój przyjaciel został niedawno zastępcą dyrektora oddziału banku. Od pewnego już czasu obserwowałem zdumiewające zmiany w jego zachowaniu, trudno mi było jednak dotychczas zrozumieć ich przyczynę. Czy w twojej nowej firmie wszyscy pracownicy zawsze ubierają się na czarno? To pytanie nie było całkiem niewinne, bowiem mój przyjaciel nosił ostatnio tylko bardzo ciemne garnitury, stylem bardzo zbliżone do strojów personelu firm pogrzebowych.
Nie wszyscy. To wyłącznie przywilej członków kadry zarządzającej. Nie możemy przecież ubierać się jak zwykli finansiści.
Korciło mnie, aby spytać, dlaczego utożsamianie mego przyjaciela z finansistą stanowiło dla niego przedmiot obrazy, jednak właśnie w tym momencie w wejściu do bankowej sali pojawiła się dobrze zakonserwowana blondynka z antypatycznie zaciśniętymi ustami. Nie patrząc na nikogo, dumnie kroczyła między kontuarami, a za nią truchtem podążały dwie inne zaaferowane kobiety. Kiedy cała ich grupa znalazła się blisko nas, mój przyjaciel zerwał się z fotela, wyszczerzył zęby w przymilnym uśmiechu i zawołał.
Witam, witam serdecznie. Moje uszanowanie dla pani profesor.
Nawet nie odpowiedziała. Przeszła obok biurka, nie zaszczycając ani mnie, ani mego przyjaciela żadnym spojrzeniem. Wywarło to jednak na przyjacielu widoczne wrażenie, ponieważ w trakcie kłaniania się zgubił fajkę, której szukał teraz zawzięcie pod fotelami. Na szczęście, dzięki jasnym kolorom wyścielającej bankową salę wykładziny, nie trwało to zbyt długo i już po chwili mógł wyjaśnić mi konfidencjonalnym szeptem, że przybyła właśnie blondynka jest pracownikiem dydaktycznym lokalnego uniwersytetu. Ale dlaczego taka antypatyczna? Spytałem bez ogródek. Czy w dzieciństwie nie nauczono jej, iż należy odkłaniać się znajomym?
Ty, widzę, naprawdę niczego nie rozumiesz. Ona przecież jest profesorem, a do tego przyszła tu ze swoimi współpracownikami, więc musi trzymać fason.